No tak, zbliżamy się powolutku do końca, mamy godzinę 20 już. Proszę Państwa, realizacja punktu 8, interpelacje i wolne wnioski.
Ale jedna
Mamy tutaj pana burmistrza, mamy pracowników, gdyby ktoś miał jakieś sprawy. Macie panie i panowie radnych, całą radę. Proszę bardzo.
Panie Przewodniczący, Panie Burmistrzu, ja tu widzę, są radni z powiatu, jest pan starosta. Tych drogowców trzeba by było troszkę pobudzić, bo takie drogi są fatalne powiatowe.
To wszyscy wiemy.
Weźmy nawet ulicę te Lelewele, tam nie idzie przyjechać. Teraz jest sucho, można robić. Oni jakieś oszczędność chyba mają, bo śnieżania nie było w tym roku. To im te szufle porozwieje. A no może i lepiej. Ale chodzi o to, jak oni już tam na tym nie zarobili, nie stracili, no to może tą drogę by poprawili. Kiedyś byli miesiąc czasu temu, ja tam przyglądam, no nie jeden patrzy, tam kliem hamuje, no bo takie sezony naprawdę że tego. Ale była jakaś ekipa. Takim małym samochodzikiem był, w skrzyneczce miał tego żużlu i łopatką sypnął, drugi przyszedł, drugiego udeptał.
I komuchnicami ubijali asfalt.
Pojechał. Ale ja i ludzie jadą i tam mówię, to oni pieniądze chyba wzięli, ktoś to zapłacił. Nie ma na to nadzoru. I nawet znaków po tym nie ma. To jest zrobić, to jakoś zrobi tam kawałek, a nie to tak o, pozbyć. No a przecież pieniądze biorą. I pobudzić ich po prostu tych drogowców. Ja już nie mówię tylko tu, to ja wszędzie to samo. Do Dominikanówki jechać, jakie tam drogi, to wszędzie, no nie, no wszędzie, no to jakie tam jedno. Może w końcu kiedyś tam zrobią. Ja już nie mówię o drogach gminnych. To już fatalnie drogi. Tam może jakby nie żużel był, to by tam wysypał. Nie by się tam kurzyło, jakoś się pogoda.
Robotę trzeba szanować.
Panie sołtysie, to ja może dopowiem, te drogi gminne już są robione. Już drogi gminne robimy.
No.
Jest przykład na Majdanie Małym, tak jak pan radny wie, mówi, najlepiej byłoby położyć dywanik, ale nie jest tak na. Robimy drogi gminne, bo zakupiliśmy we własnym zakresie.
A osiedlowe, przepraszam, a osiedlowe?
Słucham? Jak będą asfaltowe, to też.
A co jest powiatowo trudno dojechać?
Rozmawialiśmy z panem Łagowskim wczoraj, dokładnie tak, wczoraj, nie przedwczoraj, przepraszam. Rozmawiałem z panem Łagowskim o tym, ponieważ może niedużo, ale mamy 2 tony tej masy i prosiliśmy, bo na terenie gminy naszej pracowała brygada, która miała zajmować się naprawą tych dróg, ale miała inne zadania, bo wyznacza drzewa dalej w stronę Zielonego do wycinki. Ale mamy takie zapewnienie i pan Wojtek Wyszyński jest w kontakcie z kierownikiem tej brygady, że jeżeli będą mieli, że tak powiem, wolne moce przerobowe, to my przekażemy im część tego asfaltu, który mamy złożony w Zakładzie Gospodarki Komunalnej. I pan Łagowski powiedział, że będą naprawiali drogi powiatowe. Oczywiście te największe ubytki, bo nas nie stać na to, żebyśmy wyłożyli z własnego budżetu pieniądze na to, żeby załatać wszystkie ubytki w drogach powiatowych, ale przynajmniej te największe, które utrudniają na dzień dzisiejszy komunikację. Zobaczymy, co będzie w przyszłym tygodniu. Mam nadzieję, że znajdą chwilę i będą nam mogli pomóc w tym, aby zagospodarować to, co mamy. Swoje drogi pracownikami Zakładu Gospodarki Komunalnej już zaczęliśmy. Zobaczymy, jak to się sprawdzi. Jeżeli to się sprawdzi, to trzeba po prostu takie akcje robić co roku, kupować. Nie ma problemu z zakupem, jest przywożony w workach ten asfalt. Może nie jest to najlepsze rozwiązanie, ale na pewno takie, które poprawia przejezdność przynajmniej, tak jak pan radny mówił, do zakrętu dojeżdża na pełnym gazie.
To już jest coś. Proszę bardzo.
Ja mam pytanie. Dobrze, ja się cieszę, że pan wicestarosta jest u nas. Ja się bardzo cieszę, bo u nas każdy mówi, że nikt się nie upomina o tą naszą drogę Krasnobród-Wójkowo. Tak, ja się cieszę, że tam wycięto te drzewa, że to leśnictwo zrobiło, bo teraz to naprawdę jest przejrzyście. Ale co, droga jest fatalna, panie starosto. Droga jest fatalna, pan. I ja mam dzisiaj takie pytanie do pana. Czy coś w tym zakresie się robi? Bo robiliśmy już bardzo dużo, ale to wszystko gdzieś zgasło, bo nie było woli ze strony ówczesnego pana burmistrza, żeby tą drogę zrobić. Nie wiem, dlaczego tak się stało. Deklarowałem wszelką pomoc. I dalej to podtrzymuję, że ja udzielę wszelkiej pomocy, jeśli chodzi o tą drogę, czy tam przy przygotowaniu tego wyceny, ewentualnie przez tego rzeczoznawcę, jak było do tej pory, można to samo zrobić, czy tam przy tych projektantach. Ja jak najbardziej służę pomocą, bo naprawdę projektanci niektórzy nie znają ludzi i trudno jest do nich dotrzeć, ja to rozumiem. I tego, ale deklaruję dalej, że chciałbym, żeby ta droga nareszcie była, no bo to jest to, co do tej pory tam jest, to naprawdę chyba takiej drogi nie ma. Naprawdę, bo ona wygląda w tej chwili jak czysty poligon. No.
Jak Wolino, tak. Bo ostatnio nawet było, drobne remonty były, przyjechali panowie, ale mówię i tak, bo zalepiają te większe wyboje, głębsze. Mówię, a panowie, czego tych drobniejszych nie tego? No bo on za płytki mówi, no.
Koło jeszcze.
No, on za płytki. I tego już nie ma. Mówi, dostał taki rozkaz z góry, bo tego płytkiego już nie ma. No ja nie wiem, no. Ale ja mówię, panowie, to już nie ma czego remontować. To trzeba zrobić. O tak, my się zgadzamy, ale coś my możemy zrobić. No, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Jeszcze kto? Czy już wszyscy?
To ja jeszcze, jeżeli już pan wicestarosta, panie wicestarosto, to jeszcze pytanie w pana kierunku. Tak, bardzo duże zainteresowanie, co się będzie działo z drogą relacji Jacnia, Tomaszów Lubelski. Tak, przy okazji, jak już jesteśmy przy tym systemie dróg, bo to jest taka droga dla nas, dla Krasnobrodu strategiczna w ogóle. Poprosilibyśmy o kilka słów, a może jakieś otuchy, nadziei. Proszę bardzo.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, na drogach to się znają wszyscy i najwięcej mamy fachowców, łącznie z wielkim szacunkiem do sołtysa Szczurów, ale powiem tak, interweniujemy w tej chwili i mamy tą świadomość, a w szczególności dyrektor Zarządu Dróg Powiatowych, który jest profesjonalistą.
Ale prosimy i nie rozmawiajcie Państwo, tam cicho.
Dzisiaj łatanie jakiekolwiek trwałe przy tej temperaturze nie ma jakiegokolwiek sensu. Łatanie jest dziur tych dużych ze względu na to, żeby bezpieczeństwo zachować i w tej chwili co oni tam połatali tym niesortem czy innym po to, żeby koła nie urwać. Gdy troszeczkę będą inne warunki atmosferyczne, przejdziemy do łatania dziur, które autentycznie potrwają jakiś okres czasu. Wiadomą sprawą, że tam gdzie się łata, to w drugim miejscu wypada i będzie problem, ale na pewno nie rozwiążemy w ciągu krótkiego okresu problemu dróg, które należałoby zrobić. W tej chwili zaplanowane, tak jak i radny Dziura mówi, będzie nakładka w kierunku Wólki Husińskiej, będą dwie nakładki w jednym Majdanie i w drugim Majdanie, no i wspólne przedsięwzięcie, które urodziło się w 2014 roku dla nas i dla budżetu gminy i dla budżetu powiatu. Dość znaczące, ale nie uciekamy od problemów i będziemy w tym kierunku robić wszystko, żeby wykonać to zadanie. Jest tu ukłon, mówię po raz kolejny, do wszystkich i tych byłych radnych i obecnych, i do byłych władz i obecnych władz, że jest dobry klimat, że w tym kierunku idziemy, bo innej możliwości nie ma, żeby wspólnie zadania robić. Czy to będzie na Dominikanówce, czy to będzie na Majdanie Wielkim, czy w Wólce Husińskiej, to jednak w większości te 70% to my z nich korzystamy i musimy korzystać i trzeba wszystko robić, żeby ci mieszkańcy mogli poruszać się w miarę bezpiecznie. Szanowni Państwo, zaczęliśmy rozwiązywanie problemów dotyczących zadrzewienia i zakrzaczenia. To jest dość duże zadanie. No, ono wymaga wielkiego wysiłku i nakładu, ale idziemy w tym kierunku. Jak i również robimy wszystkie starania w kierunku możliwości i my mamy to wszyscy świadomość, żeby ten odcinek Jacnia od drogi wojewódzkiej do ronda w Tomaszowie wspólnie z Starostwem Powiatowym w Tomaszowie i tutaj gminą Krasnobród i z tamtej strony gminą zrealizować zadanie tego odcinka. Jest to dość duży odcinek, zadanie dość duże, ale miejmy nadzieję, że spróbujemy to pokonać. Poczynania już zostały zrobione, tak jak widzicie, pas na tym odcinku Jacnia pod zamek już jest prawie uwolniony z drzew. Teraz wchodzimy w temat posesji i tutaj chyba są już poroznoszone zawiadomienia, informacje do właścicieli prywatnych lasów Majdanu Wielkiego i Majdanu Małego, że chcemy w tym kierunku i żeby przyspieszyć problemy, ale mamy też taką sytuację, a w szczególności w Wólce Husińskiej, z której strony by nie mierzyć, to zawsze nie pasuje. I panie radny, ani pan, ani ja nie, jeżeli tu geodeci nie dojdą do jakiegoś konsensusu i w końcu nie znajdą tego pasa drogowego i nie zaczną już właściwie, gdzie tam można by było ustalić te granice i podejść do pierwszej dokumentacji, to dopiero się od tego zaczniemy. Natomiast ta istniejąca droga i ta kontynuacja zadania będzie duża. Problem jest duży, nie tylko powiatu, ale w ogóle krajowy jest duży. No drogi są takie, jakie są. Miejmy to świadomość. Jeżeli ktoś by mówił, że my tu Bóg wie co zrobimy na drogach, to by po prostu kłamał. To by było nieuczciwe i nierzetelne, ale zechcemy sukcesywnie, krok po kroku te drogi naprawiać, modernizować, no i próbować, żebyśmy po nich próbowali jak najbezpieczniej się poruszać. Naszym zadaniem jako Zarządu Dróg Powiatowych zabezpieczyć bezpieczeństwo i tam, gdzie jest to możliwe, staramy się. Oczywiście nie wszędzie się te ubytki Da szybko zlokalizować, bo czasami one powstają. Jak przyjedzie samochód i w szczególności ta zima jest fajna, ale mimo woli różnica temperatur nie była wielka, ale wystarczy, że jest -2 i później minus i plus 15. Przyjedzie samochód, który ma 60 ton, robi za sobą swoje i tego się nie ustrzeżemy, dopóki nie będzie właściwego podłoża i nakładu na te drogi. Temat jest bardzo złożony, trudny i trudny do pokonania, ale też nie trzeba wątpić. Mamy tą optymistyczną możliwość, że będziemy w tym kierunku szli i na miarę możliwości pozyskanych środków z 2014-2020 zechcemy w miarę wspólnie z samorządami to realizować. Tak jak już tutaj burmistrz mówił, jest żywotnie zainteresowani są, żebyśmy wspólnie zadania te realizowali. Tyle Państwu mogę powiedzieć tak uczciwie i rzetelnie. A jak ktoś z nowych wójtów jest, to raczej sołtysów, to powiem w ten sposób. W samorządzie lepsza gorzka prawda niż słodkie kłamstwo, bo wcześniej czy później to i tak wyjdzie.